Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej przed meczem Pucharu Polski, w którym Wiślacy zagrają z Puszczą Niepołomice. Na pytania dziennikarzy odpowie trener Radosław Sobolewski. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Najpierw przejdziemy do raportu medycznego. Wciąż wyłączeni z gry są Jakub Błaszczykowski, Alan Uryga i Zdenek Ondraszek. Z drużyną trenują już Michał Żyro i Michael Pereira, a w stu procentach gotowy do gry jest Igor Łasicki. Czekamy na pytania. Bartosz Karcz.
Dzień dobry. Trenują z drużyną, czyli są do grania, czy tylko trenują?
O których zawodników?
Mówię o Pereirze i o Michale Żyro.
No, tak naprawdę zaczęli treningi, więc, więc czy będą do gry, no wiadomo, podejmiemy decyzję, ale myślę, że to jeszcze za wczesny termin, żeby mogli wystąpić w tym spotkaniu.
No dobrze, to przejdźmy do tego meczu. No wiadomo, w jakiej sytuacji jesteście w lidze, dość kiepskiej w ostatnim czasie. Czy w związku z tym, że no jakby no celem wciąż na ten sezon numer jeden pozostaje awans, to czy coś się zmieniło w podejściu do Pucharu Polski, czy, czy potraktujecie go w jakiś sposób taki, no nie wiem, ulgowy, jako mecz, gdzie można dać szansę troszeczkę innym zawodnikom, czy, czy, czy traktujecie go jednak na takim samym poziomie ważności jak ligę?
Ja uważam w ten sposób, że bez różnicy jaki to jest mecz, jeżeli zawodnik ubiera koszulkę z białą gwiazdą, czy to jest mecz pucharowy, czy to jest mecz ligowy, czy to również mecz towarzyski, każdy z zawodników musi zaprezentować się jak najlepiej, pokazać swoje umiejętności, oddać coś od siebie dla klubu, więc tu z naszej perspektywy nie ma żadnego podejścia, że tu traktujemy ulgowo czy, czy w jakiś inny sposób. Nie, to jest dla nas bardzo ważny mecz, który na pewno chcemy wygrać i przejść tą rundę i właśnie awansować, właśnie zrobić ten krok do przodu.
W tym meczu z Legią drugą Warszawa, wiadomo, że to był troszeczkę przeciwnik z innej półki, dostało jednak szansę trochę chłopaków, którzy w mniejszym wymiarze grają w lidze na co dzień. Czy teraz też tak pan planuje to zrobić? To po pierwsze. I po drugie chciałem zapytać o obsadę bramki, bo trenerzy mają różne podejście w, różnych drużynach do tego tematu. Jest czasami coś takiego, że jeden broni w lidze, jeżeli jest dwóch równorzędnych bramkarzy w kadrze, a drugi w Pucharze Polski. Wiemy, że Kamil Broda grał w tym meczu z Legią. Jak teraz to będzie wyglądało?
A propos składu, jeszcze mamy tak naprawdę ponad, ponad dobę. Yy, mamy czas na, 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 na dogłębną, jeszcze dogłębne zastanowienie się nad personaliami, yy, więc nie chciałbym tutaj zdradzać, zdradzać, zdradzać wszystkiego. Natomiast jedno, co mogę powiedzieć na tą chwilę, to że w bramce w tym meczu wystąpi Kamil Broda.
To może dalej ja będę. Zarówno Jerzy Brzęczek, bo często to słyszeliśmy z jego ust, jak już też z ust pana, podkreślacie, że zespół się dobrze prezentuje na treningach, że rzeczywiście wszystko wychodzi, zawodnicy mają luz, swobodę. No nie widzimy tego w meczach niestety zbyt często. I moje pytanie brzmi takie, czy ma pan jako trener, który jest przy tym zespole przecież od dłuższego czasu, diagnozę, dlaczego tak to wygląda, że jest problem z przełożeniem tej dobrej dyspozycji treningowej na, na mecz o punkty?
Myślę, że dość dokładnie i szczegółowo i dość obszernie opisywałem to przy okazji naszej pierwszej konferencji, więc nie chciałbym tego wszystkiego dziś tutaj powtarzać. Zrobiliśmy pewne korekty w treningu. No chociaż było widać to już w tym meczu z Niecieczą, że, że, że do końca, jeżeli chodzi o aspekt fizyczny, walczyliśmy tak naprawdę przez dziewięćdziesiąt minut jak równy z równym, z, z mocnym zespołem pierwszej ligi, e, który ma na pewno dużą jakość, więc tutaj gdzieś, gdzieś ten krok do przodu zrobiliśmy. Natomiast resztę również zastosowaliśmy pewne, pewne zmiany. No natomiast no to, to też nie dzieje się w ten sposób. Pracujemy ze sobą tak naprawdę w nowym wydaniu od dwóch tygodni, więc no mam nadzieję, że te efekty przyjdą. No wiem, że kibice z niecierpliwością czekają na te efekty. Mam nadzieję, że to już, już w naj-, najbliższym czasie będziemy właśnie prezentować się tak, jak prezentujemy się w treningu.
W lidze Puszcza was ograła stałymi fragmentami gry. To, to nie jest żadną tajemnicą, że to jest ich bardzo mocna broń. Ostatnio zresztą odrobili straty, zremisowali po wyrzucie z autu, strzelając bramkę. Wtedy się, znaczy no, pewnie przygotowywaliście na to, ale nie broniliście się, jak to zrobić w środę wieczorem.
Zgadza się, przy okazji ostatniego meczu z Puszczą jedna bramka z karnego i jedna bramka z rzutu wolnego z bocznego sektora i to też w okolicach linii środkowej. Kolejna bramka to rzut rożny wtedy, kiedy graliśmy w osłabieniu, bo wtedy Joseph Kulej był za, za, za linią końcową. Bardzo groźny zespół, jeżeli chodzi o stały fragment gry, bodajże dziewięć bramek z ostatnich dziesięciu to właśnie z tego elementu gry. Co ciekawe jeszcze, to nie, zazwyczaj to nie są bramki w pierwsze tempo, tylko bardziej po kontynuacji atakowania, więc tu na to na, będziemy uczulać zawodników, że muszą zająć odpowiednią pozycję startową, muszą odpowiednio czytać grę, muszą kontrolować lot piłki, aby zawsze przy tych zgranych piłkach, przy tych powtórnych wrzutkach, żebyśmy to my byli właśnie bliżej piłki, żebyśmy byli od piłki.
To jeszcze o tą sferę mentalną chciałem zapytać, bo przecież słyszymy, co się dzieje, jakie są reakcje trybun po tych kolejnych waszych meczach. Ja się trochę nie dziwię tej frustracji kibiców, biorąc pod uwagę, że to jest najgorsza seria w historii klubu. Wiem, że to brzmi dosyć brutalnie, ale tak jest. Nigdy Wisła na tym poziomie nie miała serii siedmiu meczów bez zwycięstwa. Jak pracować z zespołem od strony mentalnej, żeby, no żeby odciąć ich, żeby oni potrafili tą przerwę, tą pasę kiepską przerwać?
Ja tu przy okazji mówiłem chłopakom przy, przed jednym z meczów na odprawie przedmeczowej. Kolejny mecz to jest szansa na zwycięstwo. Kolejny mecz to jest szansa na trzy punkty. Teraz kolejny mecz to szansa na awans, również na zwycięstwo, więc mamy zrobić wszystko, aby, aby tego dokonać, a wiadomo, każda seria, czy to bardzo pozytywna, czy to też można powiedzieć, no, ta niemiła, kiedyś się zaczyna i kiedyś się kończy. A kolejny mecz jest właśnie szansą, przynajmniej z tej naszej perspektywy, żeby, żeby, żeby zacząć, rozpocząć inną serię, czyli, czyli serię ze zwycięstwami. I myślę, że jak przyjdzie to zwycięstwo, to ten zespół zupełnie inaczej będzie się prezentował.
Czekam na dalsze pytania. Nie ma. W takim razie dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Do zobaczenia.